Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku z gry Black and White. Ostatnio niszczyliśmy dwa kamienie strażnicze. Ja tutaj sobie pozwoliłem trochę rozbudować te wioski. Tu jest jedna. Jak widzicie, mają ochronkę, cmentarz im zbudowałem. Parę domków postawiłem, tu się budują cały czas. Trochę im pomożemy, drewno dorzucimy. No i co takiego? Druga wioska Chińczyków, czy Japończyków, też już się pomału rozrasta. Jak widzicie, przyznałem większości osobom rolę, żeby ta wioska jakoś funkcjonowała, jak my będziemy zajęci czymś innym. Ochronka się tu buduje, mają spichlerz, bo przedtem tego nie mieli. Tutaj chyba domek albo dwa dobudowałem. I został nam trzeci kamień strażniczy, ten dokładnie tu, także zapoznajmy się z nim co i jak.
Nareszcie ktoś wysłuchał moich modlitw. Mój sąsiad Adam to cierpiąca dusza. Keiko, jego żona, została uprowadzona przez Nemezisa do wioski Azteków. Nim odszedł, zadbał o to, by jej życie trwało dopóty, dopóki Adam w niego wierzy. Proszę, pomóż mu. Uratuj Keiko i sprowadź do Adama.
Hej, szefie! Czy to nie ten samotny facet z kamieniem strażniczym? Zabijmy go.
To by było najprostsze, żeby go zabić. Ale my jesteśmy dobrym Bogiem. Spróbujemy przejąć tę wioskę. Zaraz zobaczymy, gdzie jest nasz aktor, czyli to jest ta osoba. Albo może zamiast przejąć, to może od razu... Tylko ja nie pamiętam, czy tu chowaniec to idzie. Tu się chyba jakoś dało. Ale nie mam pewności. Dobra, spróbujemy to zrobić. Byleby nią nie rzucił i nią nie zjadł. Wiecie, ja sobie zapauzuję, żeby sprawdzić, którym będzie najlepiej. Ok.
Chyba aktorkę wziąłem, nie? To nie widzę, żeby była inna osoba. No niestety nie mamy wpływu, żeby to zrobić. Jako w sensie moją ręką. Może się uda tak już. Nie pamiętam trochę tego, za bardzo tego questa, ale spróbujemy tak postawić jakby jak najbliżej jego domu. Dobra, niesie ją? No chodź, chodź, chodź. Nieś ją ładnie, nieś. Spróbujemy z tej strony tu wyjść do góry. O, nie da się, dobra. To nic, spróbujemy tutaj może wyjść z tej strony jak najwyżej. I ją po prostu postawimy, może zaliczy, ale wątpię. Chyba że tu ją postawimy i ona będzie chciała do wioski wracać. Tu przez góry, dobra, zrobimy tak. Okej, ona idzie na wprost. Może przejdzie obok niego, to zaliczy nam questa. Gdzie ona jest? Teleportowałem? O, tak. <laughs> Tu się wyjść chyba nie da. Spróbujemy może. Z drugiej strony, może ja coś źle tu zrobiłem.
No on tam nie wyjdzie. Dobra, idź do tej wioski. Trzeba ją przejmować. Jak tutaj ta nasza wioska? Dobra, już wam budujemy. Okej. Tutaj.
Musimy budować schronienia.
Mhm. No dobra.
Musimy budować.
Coś pobudujemy. Dobra, pasuje paru drwali zrobić.
Uczeń drwal.
Dobra, babeczkę weźmiemy.
Uczeń drwal.
Okej. Tu dzieciaki biegają. Jak tu ta sytuacja?
Twój chowaniec naciera.
Aha, położył się i rozwalił domek. Dobra.
Niesamowite!
Kurde, wioskę rozwalisz, gościu. Spróbujemy tricks. Nie. Już tam nie wyrzucił za... Chodź tu. Dobra, weź to. Kurde, no zleciała. Czekaj, coś wykombinujemy. Gdzieś tu rzuciłem, dobra. To już będzie ciężej, bo jest taki...
O, rzucił. A nie, za daleko coś. Bez komentarza. Dobra, dałem mu coś do jedzenia.
Wielkie nieba, całkiem zniszczony.
O. No nic, przejmuj tą wioskę. Mhm. Dobra, musimy sobie tutaj podrzucać trochę drewna. Zrobimy trik z agorą. Dobra. Ile tu mam tego drewna? Mało. A, gdzie są jakieś lepsze drzewa? Tu palmy to nie. No i słabo, słabo z drzewami. Same iglaste. Tańcuje, tańcuje. Dobra. Jest tu jakiś las jeszcze obok? Tam jest trochę daleko. Dobra, trzeba wziąć te rusztowania teraz.
276. Dobrze mu idzie nawet. No łabrze to. Dobra, nieważne. Dobra, zaznaczymy sobie tą aktorkę. No bo ma go chyba 5, nie? Dobra. Ale na razie nie będziemy tego stawiać. Dobra, będę widzieć, że jest koło tego trupa.
Zdrowie. Cud uleczenia.
Zrobiliśmy sobie banieczkę i damy chowańcowi, żeby uleczył ich tu ładnie. Aha. Nieważne. Macie domek. No, jak tam, towarzyszu? 47, no. Dobra, to tańcuj tam, tańcuj.
Róg obfitości.
Może cud jedzenia zrobi.
Cud jedzenia.
O, może teraz mu się uda. To umiesz przecież.
Idzie nam naprawdę wyśmienicie.
No. Okej. Teraz bierzemy to.
Dobra, już powinienem sięgnąć. I udało się, zrobiliśmy quest.
Och, jakże będę mógł wyrazić swoją wdzięczność.
Znów jesteśmy razem. Nie mogę w to uwierzyć.
Jesteś wspaniałym Bogiem. Teraz mam powód, by żyć.
No i mamy trzeci kamień, ostatni.
Patrz, nowa wiara tego człowieka uwolniła kamień strażniczy. Niebo staje się znów normalne.
Moim zdaniem przedtem lepiej to wyglądało.
No i dobra, mamy niebieskie niebo, normalne dni. To można w sumie, kurde, nie wiem, czy nie za późno. Chciałem tu wykorzystać jeszcze. No to trudno, niech siedzi. Coś ty zjadł. Dobra, to są fajne drzewka. To jest mój taki mały bufor na drewno. Bo oni nie mają spichlerza i właśnie będę im chciał wybudować go.
Dobra, myślę, że w tym odcinku skończymy na tym. Właśnie zobaczyliście, że można zrobić dobrze, w sensie być dobrym, zrobić dobrze te questy, także jeżeli zastanawialiście się kiedyś, jak przejść tą czwartą wyspę, ja też miałem spore problemy z tą wyspą, ale to może już pokażę wam w kolejnym odcinku, także czekajcie na niego, na pewno zobaczycie, jak to się robi. Może sobie przypomniecie, jak to było, także nie zapomnijcie zostawić też subskrypcji, łapeczki i zapraszam na inne moje materiały. Dzięki, trzymajcie się, cześć!